Powiedz, co sądzisz na temat skoczków?
Yy, yy, styl V rządzi.
<laughs> Widzę, że jesteś narciarskim freakiem.
Tak, jestem. Uwielbiam skoki, bardzo.
A stroje, stylówę narciarską jakbyś oceniła? Krytycznym okiem oczywiście.
Mm, mega, mega sexy. Mega sexy.
Na pewno, na pewno. Wszystko ci pasuje?
No, jedna rzecz mi nie pasuje.
Jaka?
Narty. <laughs>
<laughs> No tak, narty są passé, prawda?
Tak. Mhm.
Czarny strój, czarne dno. Tak ja to widzę.
Yy, no wiesz, yy, to jest jakby na przykład stylizacja taka totalnie nie mainstreamowa, ale jak ci się nie podoba, to się nie znasz i tyle w temacie, spadła foch.
Kurczę, chciałbym fajnie wypaść. Jakaś fajna, niewymuszona puenta. Jakiś taki niby naturalny żart. Jak to zrobić? Hmm, pomyślmy. O, mam, mam. Chociaż nie. Nie, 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 to głupie.